Przedstawiamy gwoździarkę pneumatyczną GSN 90-34 DK Professional, wydajne narzędzie zapewniające szybkie tempo pracy.
Das ist der GSN 9034 DK Professional, der leistungsstarke Druckluftnagler für einen optimalen Arbeitsplatz.
Full Force Technology sprawia, że gwoździarka pneumatyczna Bosch ma bardziej zwartą budowę niż inne gwoździarki w tej klasie, a mimo to odznacza się długą żywotnością.
Die Bosch Full Force Technology macht ihn kompakter und leistungsstärker als andere Nagler und das bei einer langen Lebensdauer. Die Nägel werden bündig eingerieben, auch bei hoher Schussfrequenz.
Dla profesjonalisty oznacza to mniej poprawek i większą produktywność.
Für Sie bedeutet das weniger Nacharbeiten und eine höhere Produktivität.
Dzięki bardzo zwartej konstrukcji model GSN 90-34 DK Professional jest narzędziem umożliwiającym precyzyjną i komfortową pracę także w miejscach trudno dostępnych.
Der GSN 9034 DK Professional ist dank seiner sehr kompakten Bauweise das ideale Werkzeug, um auch an engen Stellen präzise und komfortabel arbeiten zu können.
Model GSN 90-34 DK Professional umożliwia szybkie i łatwe dopasowanie głębokości wbijania bez konieczności stosowania przy tym dodatkowych narzędzi.
Mit dem GSN 9034 DK Professional können Sie ohne zusätzliches Werkzeug schnell und einfach die Einschlagtiefe anpassen.
Wytrzymała metalowa płytka czołowa chroni jednostkę napędową i pomaga w ustaleniu pozycji materiału mocującego.
Die robuste Metallschlagplatte schützt die Treibereinheit und unterstützt beim Ausrichten des Arbeitsmaterials. Das SDS-Nagelmagazin ist einfach werkzeuglos abnehmbar.
Magazynek na gwoździe SDS można zdemontować bez użycia dodatkowych narzędzi.
Überzeugen Sie sich selbst vom Druckluftnagler GSN 9034 DK Professional.
Sprawdź sam zalety gwoździarki GSN 90-34 DK Professional. Liczy się każda sekunda i każdy wbity gwóźdź.